W sobotę odbył się festiwal modułów klubu Kraft Trening w Kutnie. Przybyli goście mogli zobaczyć pokazy treningowe, a także wziąć bezpłatnie udział w zajęciach.
Mamy w tej chwili grupę dla młodzieży, gdzie robimy nabór cały czas. Mamy grupy dziecięce, dwie grupy wiekowe. Mamy takie kajtki małe, pięciolatki już, które świetnie tutaj sobie radzą. Potem mamy troszkę starszych, osiem dwanaście lat. Grupa dla dorosłych. Planujemy w tej chwili otworzyć również kurs dla kobiet oraz zajęcia core workoutu, zajęć siłowych dla dorosłych.
W tym dniu miało miejsce także uroczyste przecięcie wstęgi, ponieważ pokazy odbyły się na nowej sali do zajęć, która została otwarta w zespole szkół numer jeden w Kutnie.
Sala stała e, pusta. Myślę, że po prostu czekała na was. Ja mogę tylko powiedzieć, że e, zrobię wszystko, żeby, e, żeby Wam tutaj pomóc, bo, bo, bo ta sala i tak jest jakby szkoły, natomiast szkoła z całą pewnością będzie Was wspierała. E, będą wszystkie te informacje, które Wy będziecie mieli na stronie szkoły, na, na stronie szkolnej, na stronie szkolnego Facebooka. E, bawcie się, trenujcie.
A co wyróżnia Krav Maga Trening?
To to, że mamy świetną atmosferę. Jest u nas duża społeczność, dzieci, rodzice, dorośli się bardzo integrują. Jest bardzo fajnie, przyjemnie, z uśmiechem, ale przy okazji potrenujemy, poćwiczymy, jest, jest, jest fajnie.
Jesteśmy zespołem instruktorów, y, dlatego w naszym klubie można spotkać y, różne postacie, y, które w różny sposób przekazują informacje. Każdy ma swój sposób dotarcia do, do dzieci, do młodzieży, do dorosłych. Y, Dzieci staramy się uczyć poprzez y, zabawę, y, poprzez y, przemycanie im różnego rodzaju y, procedur bezpieczeństwa i elementów samoobrony w grach, w zabawach.
W sobotnich pokazach wzięło udział wiele osób. Zainteresowanie było zarówno wśród najmłodszych uczestników, jak i młodzieży i osób starszych.